W karcie jest napisany dorsz. Powinno być zaznaczone, że to jest dorsz czarny, taka nazwa handlowa, lub czarniak. Jest to, słuchajcie, niezgodne z przepisami. Ale oczywiście y, ja to najpierw y, skonfrontuję z y, obsługą, czy oby na pewno, żeby nie rzucić, słuchajcie, pustych oskarżeń. Poproszę tutaj panią, właśnie jest. Czy ja mógłbym... Wie pani co, bo ja mam pytanie odnośnie tej ryby, bo ja dorsza zamawiałem, nie?
Tak, tak, tak.
A to jest... To nie jest dorsz.
Nie jest dorsz, zaraz zapytam się.
Proszę zapytać. Proszę?
Dorsz czerniak to jest.
Czarniak, tak?
Tak, tak.
To nie jest dorsz, proszę panią.
Aha, rozumiem.
Czarniak to jest osobny gatunek e, ryb dorszowatych, tak jak okoń i sandacz, nie?
Bo mamy i dorsze, i, i czerniaki mamy, no właśnie.
To powinno być, wie pani, zaznaczona informacja w karcie, że to jest czarniak.
Aha, rozumiem. Dobrze, tak zrobimy. To mamy i takiego, i takiego mamy, no właśnie.
Nie, no ja tylko... E, ja rozumiem, ale wie pani, jak ja zamawiam dorsza, to, e, to bym chciał zjeść dorsza, nie?
Dobrze. Dobrze, dobrze, przekażę.
Dobrze, ale to tak tylko e, informacyjnie. Dziękuję.